Dorosły gracz zdecydowanie nie ma lekko. Bardzo często mieszkamy w miejscu, w którym mamy tylko jeden telewizor i musimy go dzielić z innymi. Czy to z babami, czy to z chłopami, czy to z dziećmi, czy to z matką, z ojcem. No wiecie, o co chodzi. Jak wtedy grać? Moglibyśmy sobie oczywiście kupić PlayStation, po prostu podłączyć pod ten telewizor, ale to nigdy nie wiadomo, kiedy w zasadzie będziemy mogli usiąść. Nie zawsze też jest miejsce do tego, żeby ładować wielkiego peceta z dwoma monitorami i tak dalej, bo nie wiem, mamy na przykład dwa pokoje, czterdzieści metrów chałupa. To są realne problemy graczy. Całe szczęście z pomocą przychodzi nam nowoczesna technologia. Zapraszam Was na krótki przegląd opcji mobilnego grania. Podzielę je na takie jakby dwie kategorie. Jedna to jest kategoria mobilnego grania w domu, a druga to jest kategoria mobilnego grania poza domem. Ale najpierw, jakie mam dzisiaj opcje? Więc zacznijmy od tej opcji najbardziej oczywistej, co nie? Najbardziej oczywiste to oczywiście dedykowana konsola do grania mobilnego. W tym przypadku jest to Nintendo Switch, w zasadzie jedyny <laughs> wybór dzisiaj. Z plusów tego rozwiązania to zdecydowanie zajebiste, ekskluzywne gry od Nintendo, których absolutnie nie ogracie nigdzie indziej. Więc to jeśli jesteście hardkorowymi graczami i chcecie zaliczyć wszystkie najfajniejsze tytuły, no to w zasadzie bez tego i tak się nie obejdzie, co nie? Jest dużo akcesoriów do tego. Jeśli nie pasują wam te brzydkie joycony, które są chyba używalne tylko jeśli ma się małe japońskie rączki, to nie ma problemu, możecie sobie kupić jakiś zamiennik, nie? Chcecie case'a, chcecie futerał, chcecie cokolwiek, nowego standa, nowego doka, absolutnie wszystko można dostać od firm third party bez żadnego problemu i często taniej i często lepszej jakości nawet. Nawet jeśli nie interesują was tytuł od Nintendo, no to jest cała gigantyczna kolekcja indyków. Jest też bardzo dużo portów z dużych konsol, no ale wiecie, jak to z ich jakością. Różnie bywa, więc tutaj raczej bym nie liczył na to, że można na tym wygodnie przejść Wiedźmina trzy. Można przejść. I na tym bym zakończył. No dodatkowo dobra kultura pracy, stosunkowo kompaktowe rozmiary jak na dzisiejsze sprzęty, w szczególności te, które pojawią się dalej, także stańcie z nami. No i całkiem niezły czas pracy na baterii. Konsola też jest z nami na rynku siedem lat, więc można kupić bardzo dużo używek w niesamowicie niskich cenach. A nawet jeśli nie, to jest dostępna w takim zwykłym wariancie. Znaczy tego już chyba się nie da kupić konkretnego, bo to nie jest wersja O L E D. Wydaje mi się, że na rynku teraz jest tylko, wygląda tak samo, tylko ma lepszy ekran. Albo wersja Lite. Wersja Lite to jest taka, która nie ma odłączonych joyconów, więc w zasadzie nie wiadomo, czemu się nazywa Switch, bo nie można zrobić klik, nie można tego switchnąć. No i ta wersja bez joyconów też jest odpowiednio tańsza. Więc to jest chyba najlepszy stosunek ceny do jakości obecnie. Z minusów. No wspomniana wcześniej wydajność, <laughs> nie zdecydowanie. To po, po, można to podpiąć pod telewizor, ale raczej nie polecam. Raczej polecam granie w trybie mobilnym, wtedy te wszystkie minusy jakby gdzieś tam, gdzieś tam wyparowują, nie widać tego tak dokładnie. Joy-, Joy-Cony wspomniane, no też niestety są awaryjne, było już bardzo dużo afer z tym związanych. Support Nintendo bardzo różnie podchodził <laughs> do tego, mówiąc powiedzmy oględnie, do wymiany tego czy naprawy. Dodatkowo samo Nintendo nie słynie zbyt do, ze zbyt dobrej jakości usług online czy społecznościowych, więc na to też warto się przygotować. No i nadchodzi następca, co oznacza, że Nintendo będzie chciało promować gry na następcę, prawdopodobnie odpuści ten sprzęt i no nie wiem, za cztery pięć lat pewnie wsparcie dla usług online także zniknie. Ale jeśli wam to nie przeszkadza, to w zasadzie jest to dobre rozwiązanie. Następna kategoria to kilka sprzętów, które wrzuciłem do jednego wora, czyli Steam Deck, Asus R O G Ally, Lenovo Legion i wszelkie podobne, wszelkie podobne komputery w obudowie handheldowej. To moim zdaniem jest bardzo dobre rozwiązanie właśnie dla siedzenia na kanapie w domu, dlatego że większość tych konsol jest w stanie absolutnie bez żadnych problemów odpalić współczesne tytuły, oczywiście pecetowe, czyli ekskluzywy z PlayStation no raczej odpadają, ze Switcha już tym bardziej. Ale oczywiście, jeśli chcemy mieć maksymalną wydajność, to musimy siedzieć z kablem podłączonym do gniazdka. To dosyć mocno ogranicza e, naszą przenośność. Natomiast jeśli wypniemy kabel z gniazdka, no to momentalnie sprzęt przechodzi w tryb niższej wydajności tylko po to, żeby zachować jak najwięcej baterii. To oznacza, że gry już mogą nie śmigać tak doskonale. Ale nawet jeśli, no to większość bazy indyków czy gier starszych bez problemu nawet odpala się w tych trybach wydajności, bez żadnych problemów. A dodatkowo biblioteka pecetowa jest w zasadzie nieskończona, to znaczy mamy dostęp do Steama, ale mam też dostęp do sklepu Xboxa, do Game Passa, do Ubisoft Connect, do kurde, Epic Games Launchera i absolutnie do wszystkiego. Szczególnie w Asusie i w Lenovo Legion, gdzie mamy Windowsa jedenaście zainstalowanego. No Steam Deck ma tu pewne ograniczenia, ale też te ograniczenia tak bardzo nie przeszkadzają, bo jednak system operacyjny zbudowany przez Valve na bazie Linuxa robi tutaj bardzo dużą robotę, upodabniając Steam Decka bardzo mocno do konsol. Mimo wszystko Asus i Lenovo to są laptopy, które udają, że są konsolami i trzeba to mieć na uwadze, bo przychodzi to ze wszystkimi benefitami, ale także ze wszystkimi minusami. W razie czego taki komputer można bez problemu zmienić w stację roboczą i normalnie robić na niej inne rzeczy. Wystarczy dosłownie kabel H D M I i, i tyle, no i klawiatura i mysz i mamy monitor, klawiaturę, myszkę, możemy działać. Ale też co jakiś czas będziemy musieli się, no, pieprzyć z tymi wszystkimi bzdurami, które Windows jedenaście nam serwuje, typu update BIOS-a, update sterownika, albo coś tam, albo aplikacja się nie chce zamknąć, albo się nie chce otworzyć, albo jakaś aplikacja w tle powoduje, że na przykład gra nam słabo działa i musimy pamiętać o tym. To jest case, który ostatnio mam na przykład, że te urządzenia generalnie przychodzą technicznie na papierze z szesnastoma gigabajtami RAMu, ale bardzo często do twojej dyspozycji jest raptem dziesięć albo nawet dziewięć gigabajtów, co w momencie, kiedy masz parę rzeczy odpalonych w tle, może już nie być tak dużo w dwa tysiące dwudziestym czwartym, przepraszam, <laughs> chciałem powiedzieć dwudziestym trzecim, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I oczywiście wszystkie minusy laptopów są też minusami tych konsol, to znaczy zwykle są głośne, słabo trzymają na baterii, są stosunkowo duże, to znaczy nie jest to sprzęt kieszonkowy, to na pewno.
Nawet nie jest to sprzęt plecakowy, to znaczy często trzeba mieć nieco większy plecak, żeby to w ogóle zmieścić. No i faktem jest, że jak ktoś ma mniejsze ręce i mniejsze dłonie, to może być to zwyczajnie mało ergonomiczne. Dla mnie jest super, no bo większe gabaryty oznacza, że mamy też prawdziwe gałki, znaczy prawdziwej wielkości gałki analogowe, prawdziwej wielkości przyciski, tak jak w normalnych padach. Jest dla mnie super. Ale wiem też, że są ludzie, którzy narzekają. Więc do grania domowego, jak nie mamy dostępnego ekranu, bo ktoś nam go zajmuje, to jest to świetne rozwiązanie. Wystarczy sobie przy fotelu podłączyć ładowarkę gdzieś i można siedzieć wygodnie i grać w zasadzie we wszystko. Nawet od bidy gra, da się grać w jakieś F P S-y typu Overwatch, Counter-Strike i tak dalej, chociaż wiadomo, no gramy wtedy na padzie, bo urządzenie nie posiada klawiatury, nie? Nawet jeśli posiada, te, te chińskie tam jakieś posiadają, to, no to jakby nie ma co chyba porównywać, nie? To, to nie jest klawiatura, to są po prostu guziczki. Ciężko tylko raczej użyć do grania w Counter-Strike'a. Cena tych urządzeń też jest stosunkowo akceptowalna. Są droższe niż Nintendo Switch, ale też nie są zaporowo drogie. I cena też bardzo często w przypadku tych urządzeń podyktowana jest e, pojemnością pamięci. No nie, nie ukrywam, że najlepiej kupować te urządzenia, które tej pamięci mają możliwie jak najwięcej, no, ale też są drogie, więc tutaj warto się rozejrzeć. Niemniej raczej nie przekraczają one trzy i pół tysiąca złotych. Najtańsze warianty można dostać za około dwa tysiące, więc nie jest to tak źle. A do Asusa R O G Ally można dodatkowo sobie dokupić stacjonarną kartę graficzną w takim specjalnym pudełku, ale ona wtedy kosztuje pięć tysięcy. <laughs> Więc no, jest to w razie czego rozwiązanie, żeby zmienić to faktycznie w prawdziwego peceta, tylko no nie wiem po co. Chyba jak masz naprawdę mało miejsca w domu. Kolejne urządzenie może być trochę kontrowersyjne, bo wrzuciłem tutaj PlayStation Portal. PlayStation Portal to było urządzenie, gdzie pamiętam na podcaście, jednym z odcinków Input Laga, na który serdecznie zapraszam na Spotify, Matt mnie wyśmiał, bo ja bardzo mocno kibicowałem temu urządzeniu właśnie ze względu na to, że rozwiązywał problem, który miałem, to znaczy jeden telewizor, który musi być używany do wielu różnych rzeczy. I PlayStation Portal w dużym stopniu ten problem rozwiązuje, to znaczy jeśli już macie PlayStation pięć, to dokupienie portala powoduje, że możecie całkowicie przestać używać telewizora i grać tylko na portalu. Portal to jest dobrej jakości urządzenie, macie normalnego pada od PlayStation, który <laughs> jest po prostu dobry, połączonego z całkiem dużym, e, wyraźnym ekranem. No ale tak w zasadzie to tyle. <laughs> To nic tam więcej nie ma. Żeby portal mógł być używalny, potrzeba PlayStation pięć. Dodatkowo to wszystko jest streaming, to znaczy oprócz PlayStation pięć potrzebujecie także dobrej jakości połączenia internetowego, a nawet jeśli gracie w sieci lokalnej, no to przyda się dobrej jakości router, żeby też lokalnie to połączenie było możliwie jak najszybsze. A i tak nie będzie perfekcyjnie, no bo to nadal streaming. Input lag, <laughs> nomen omen, będzie znacznie zwiększony ze względu na to, że no trzeba obraz wyrenderować i go wysłać na ekran urządzenia. Minusem, ale to już jest tylko chyba specyfika polskiego rynku, jest bardzo słaba dostępność PlayStation Portal. Na polskich aukcjach jest bardzo dużo sprzętów o zawyżonych cenach. To znaczy ja widziałem nawet ceny rzędu trzech i pół, czterech tysięcy. No i to jest oczywiście przesada, bo to <laughs> kosztuje tyle samo lub więcej niż samo PlayStation pięć, więc to absolutnie nie ma sensu. Ale jeśli uda się to wyhaczyć w jakiejś cenie mniej więcej koło tysiąc do tysiąca pięciuset, plus już macie to P S pięć i bibliotekę gier zbudowaną tam, no to być może nie jest to takie złe rozwiązanie. Do grania poza domem, no to jeśli w miejscu, w którym jesteście, będziecie mieli bardzo dobry internet i zostawicie włączoną konsolę w domu, w założeniu, że się przez przypadek sama nie wyłączy, albo nie będzie awarii prądu, albo nie wiem, pies nie podejdzie, nosem nie trąci, wam nie wyłączy konsoli, no to technicznie rzecz biorąc jest to możliwe. Aczkolwiek ciężko jest nazwać portal w ogóle konsolą, a już na pewno konsolą przenośną. Jest to, jak sama nazwa wskazuje, portal do waszego PlayStation pięć. Opcja budżetowa, znaczy poniekąd budżetowa, to jest po prostu wasz smartfon, a konkretnie apka streamingowa do streamowania gier na wa-, ekran waszego smartfona i granie w ten sposób. Jest to rozsądne, bo telefon komórkowy ma każdy. Większość dzisiejszych modeli, nawet ze średniej półki, jest w stanie bez problemu obsłużyć takie aplikacje do streamingu. No tylko trzeba się wyposażyć oczywiście w kontroler, ale też no, jest dosyć spory wybór y, kontrolerów na Bluetooth, które po prostu telefon się wczepia albo w jakiś inny sposób łączy yy, i, i po prostu można grać. Można tutaj też sobie kupić dokładnie taki, jaki nam pasuje pod paluchy, więc no, jest to też wybór znacznie bardziej elastyczny. I oczywiście znowu mówimy tutaj o streamingu, także przyda się bardzo dobre połączenie z internetem. A jeśli nawet chcemy streamować w sieci lokalnej, no to oczywiście dobrej jakości router, żeby też to połączenie w sieci lokalnej było jak najszybsze. Tak na, naprawdę to lepiej jednak mieć PlayStation pięć albo P C ta i po prostu streamować sobie po sieci lokalnej albo nawet przez internet na aplikację na waszym smartfonie. Teoretycznie chyba Game Pass jest dostępny, jakby niezależnie, co znaczy, że nie trzeba mieć innego urządzenia, żeby z niego korzystać i używać y, gier w streamingu, ale to też limituje wtedy nasze opcje tylko i wyłącznie do oferty Xboxa, nie? I niespodziewana rzecz, którą <laughs> w ogóle znalazłem, szukając, robiąc research do tematu, jest taki, że na iPhone'ie to często za dobrze nie działa. To przeczytałem w kontekście Game Passa właśnie, że na Androidzie absolutnie nie ma żadnego problemu, żeby sobie przez aplikację streamować. Na iPhone'ie z jakiegoś powodu streaming w samej aplikacji nie działa, przynajmniej nie działa na moment, kiedy to kręcę, być może jak wy to oglądacie, to wszystko jest ok. No i jest jakieś obejście, że przez przeglądarkę można to włączyć. Tak szczerze mówiąc, nie testowałem tego. Więc jakbym miał tutaj coś doradzić, to raczej telefon z Androidem niż Apple. No i przy okazji, jak już mówimy o streamingu, to też możecie na smartfonach odpalić różnorakie emulatory i też na Androidzie, bo Apple ma taką politykę, że raczej tam no, za bardzo sobie nie pogracie. Ale to w Polsce nie jest problem, nie? W Polsce wszyscy są androidowi, co nie? Kolejna opcja to wszelkiego rodzaju chińskie emulacyjne konsolki. Emulacyjne konsolki mam na myśli to, czyli to taka konsolka z wbudowanymi po prostu romami i emulatorami różnych systemów. I zdecydowanie jest to opcja najbardziej przenośna. To znaczy to raczej ląduje w kategorii przenośność poza domem. Bo to jest naprawdę kieszonkowe, jak widzicie, to jest wielkości Game Boya. Chyba nawet jest mniejsze niż oryginalny Game Boy albo podobnych wymiarów.
Posiada jakby wszystkie przyciski, które są potrzebne. Ma, ma też bardzo dobrej jakości ekran. Jest bardzo długi czas działania na baterii. Jest ładowane za pomocą U S B C, no i ma też wyjście H D M I, więc to też w razie czego można sobie pod-, podpiąć pod telewizor, jakby ktoś bardzo chciał. I o dziwo ma wyjście jack. To jakby to jest rzecz niespotykana dzisiaj. No, minus jest taki, że tu kwestia legalności i moralności może też mieć y, dużo do powiedzenia, bo konsolka przychodzi po prostu z nielegalnymi romami. Jeśli macie jakieś wątpliwości, to są też dostępne podobne systemy, które mają legalne gry. Anbernic jest jednym z takich najbardziej popularnych, dlatego że stosunek ceny do jakości jest bardzo dobry. Znaczy ta konkretna konsola kosztuje tak w okolicach dwieście złotych w Polsce już. W AliExpressie, jak weźmiecie, jest tańsza i jest naprawdę porządna. Jak weźmiecie sobie systemy F P G A, na przykład typu Analogue Pocket, no to one potrafią kosztować już znacznie, znacznie więcej, ale one jakby są stworzone do odpalania oryginalnych kartridży. Więc jest to raczej opcja bardziej dla kolekcjonerów mimo wszystko, jeśli chcecie te, te, te droższe, a dla takiego zwykłego pykania sobie w autobusie czy w pociągu, jak gdzieś jedziecie, no to myślę, że takie chińskie jest lepszym rozwiązaniem. Minus jest też oczywiście taki, że no nie ma na to nowych gier, bo to wszystko leci retro, więc to jest tak typowo no zabawka, nie? A no i oczywiście te lepsze konsolki też mają ograniczoną dostępność, głównie dlatego, że zwykle są produkowane w takich trochę manufaktorowych y, warunkach i zwyczajnie się, zwyczajnie się nie wyrabiają z dostarczaniem na rynek, więc te, co są, często też mają e, jakby ceny poprzebijane wielokrotnie ze względu po prostu na brak dostępności. To jaka jest najlepsza przenośna konsola do grania w domu? Steam Deck. Steam Deck ma bardzo dużą bazę gier ze Steama. Przy odrobinie grzebalstwa można też zainstalować inne launchery i grać w inne gry. Ale jeśli nie chcemy grzebać, no to mamy całkiem dobry konsolowy system operacyjny, nad którym Valve naprawdę dużo czasu spędziło. Wszystko może obsługiwać tak, jakby to była konsola. Nie czujemy w ogóle, że tak naprawdę gramy na pececie linuxowym. Wydajność wystarcza nam na odpalenie absolutnie większości tytułów, nawet triple A. Oczywiście trzeba będzie zjechać z ustawieniami bardzo często, ale to nie ma też większego znaczenia, bo gramy na siedmiocalowym ekranie, więc w większości rzeczy i tak nie zauważycie. To, że trzeba być podłączonym kablem i to, że to jest gigant, no to jest właśnie powód, dla którego jest to raczej przenośna konsola do grania w domu. Natomiast przenośna konsola do grania poza domem? Zdecydowanie Nintendo Switch. Ma znacznie lepszy czas pracy na baterii, jest znacznie mniejsza, lżejsza, a poza tym jest jakby konsolą de facto dedykowaną do mobilnego grania. Mam wrażenie, że ludzie o tym zapomnieli, ale no Switch jest mobilną konsolą z opcją podłączenia do telewizora, nie odwrotnie. Dodatkowo nadal mamy w miarę aktualizowaną bazę gier, no i mamy ekskluzywy od Nintendo. A jak nie ekskluzywy, to indyki, także zdecydowanie jest czym się bawić. Można też bez problemu grać offline. To Nintendo Switch, jak się ma gry na kartridżach, bardzo rzadko prosi nas o to, że musimy cyk od razu zrobić update, bo inaczej nie będziemy mogli odpalić tytułu. I tak owszem, Switch już jest trochę słabawy, i tak owszem, za rok będzie nowy, ale to aż tak bardzo nie przeszkadza, bo tak jak w Steam Decku, no gramy na przenośnym ekranie, chyba nawet mniejszym niż siedem cali. A dodatkowo co z tego, że za rok będzie nowe wydanie, skoro jeśli jeszcze nie macie Switcha, a zakładam, że oglądacie to dlatego, że nie macie, no to naprawdę jest gigantyczna, gigantyczna <laughs> biblioteka gier, w które warto ograć i zanim to wszystko zrobicie, To pewnie minie z dwa lata. Dajcie znać, jakie są wasze wybory, dajcie znać, na czym wy gracie mobilnie, bo być może jest coś, o czym nie wspomniałem, a warto by było dodać i pomóc innym w wyborze. I oczywiście standardowo zapraszam na Discorda, do subskrybowania i do słuchania podcastu InputLag na Spotify i na YouTubie.